Cześć! W tym odcinku opowiem Wam o aktualnych zasadach dotyczących wjazdu do Tajlandii, jakie mamy tu od 1 kwietnia i oprócz tego o tym, co się mówi, co ma się wydarzyć od 1 maja z zasadami dotyczącymi wjazdu do Tajlandii. Te zasady będą dotyczyły i o tym, o czym będę mówił, zarówno osoby zaszczepione, jak i niezaszczepione, a więc jeżeli jesteście zainteresowani, zapraszam do obejrzenia tego odcinka. A więc z dniem 1 kwietnia Tajlandia znosi obowiązek robienia testu PCR przed wylotem z kraju, z którego lecicie. W naszym przypadku przeważnie jest to Polska, czyli do tej pory trzeba było robić taki test na 72 godziny przed wejściem do samolotu. W tym momencie nie trzeba go robić, natomiast musicie się upewnić przed lotem, czy na przykład dany operator, czyli linie lotnicze nie wymagają tego testu, żeby wpuścić Was do samolotu. Jeżeli chodzi o osoby niezaszczepione, to tutaj trochę większa zmiana i ta zmiana dotyczy tego, do tej pory trzeba było spędzić dla osób niezaszczepionych 10 dni, 10 nocy w hotelu, natomiast od 1 kwietnia tych nocy trzeba spędzić jedynie 5, czyli 6 dni dla osób niezaszczepionych. A więc co taka osoba, która, zacznijmy od osoby, która ma certyfikat, musi zrobić, żeby przylecieć do Tajlandii na chwilę obecną, czyli na kwiecień 2022 roku. Po pierwsze, musi mieć wykupiony bilet lotniczy. Po drugie, musi mieć ubezpieczenie na minimum 20 tysięcy dolarów, ale o tym już wspominałem, że nie polecam takich tanich ubezpieczeń na kwotę 20 tysięcy dolarów. Ja sugeruję, żeby te ubezpieczenia były minimalne na 100, a najlepiej 150 tysięcy dolarów, ale o tym opowiem Wam za chwilę. Mamy ubezpieczenie, mamy bilet lotniczy. Oprócz tego potrzebujemy, słuchajcie, opłacony i zarezerwowany hotel wraz z transferem i wraz z transferem skuter jedzie, niech przejedzie. Musimy mieć opłacony i zarezerwowany hotel wraz z transferem i z jednym testem PCR po przylocie, który w zależności od tego, gdzie wylądujecie, zostanie Wam zrobiony albo na lotnisku, albo w hotelu.
I jak macie te rzeczy, czyli macie hotel, macie opłacony transfer, macie opłacone testy, macie bilet lotniczy i ubezpieczenie, możecie przystąpić do wyrobienia Thailand Passu, na podstawie którego wpuszczą Was do Tajlandii. Jeżeli chodzi o osoby niezaszczepione, czyli bez certyfikatów, tutaj wygląda to tak, że musicie mieć bilet lotniczy, opłacony hotel na 5 nocy, 6 dni, transfer opłacony również i test PCR, który robicie po przylocie. Aktualnie Tajlandia zniosła ten drugi test PCR, który trzeba było robić po piątym dniu. W tym momencie robi się test kasetowy i ten test kasetowy robi się samemu. Wcześniej dostawało się go na lotniskach, nie wiem, być może jeszcze gdzieś czasami ktoś go daje. Natomiast jeżeli go nie dostaniecie, idzie się po prostu do apteki i w aptece kupuje taki test za 100 bądź 150 batów, czyli 13-20 zł mniej więcej w tym przedziale. Robicie go samemu, robicie zdjęcie takiego testu wraz ze swoim paszportem i najlepiej twarzą i wgrywacie do aplikacji Morgana, którą po przylocie do Tajlandii musicie pobrać. No to teraz kwestia samego ubezpieczenia, które jest potrzebne, żeby wlecieć do Tajlandii. Na waszym ubezpieczeniu musi być napisane, że pokrywa ono, i to po angielsku, koszty leczenia COVID. Minimalna kwota, jakiej aktualnie wymaga tajski rząd, to 20 tysięcy dolarów, czyli to jest 80 kilka tysięcy złotych. I ja wam od razu mówię, że nie polecam tak niskiego ubezpieczenia, ponieważ, no nie wiem, jeden dzień pobytu w szpitalu tutaj jest to od 6 do 8, a nawet 9 tysięcy złotych. Dodatkowo, jeżeli przyjdzie wam zrobić jakąś operację, czy stanie się coś poważniejszego, ktoś tu jedzie za mną, w związku z tym wtedy... Hello, No dobra, to jeszcze raz, bo nie wiem, na czym skończyłem. A więc aktualnie Tajlandia wymaga ubezpieczenia na minimum 20 tysięcy dolarów plus zapis, że pokrywa koszty leczenia COVID. Ja bardzo polecam wszystkim, zawsze warte. Nie to, że coś z tego mam, tylko sam z niej korzystam, korzystają z niej nasi klienci. I wiem, że zawsze jest w porządku, nigdy nie ma z nią problemów, można się rozliczać bezgotówkowo, a w tym oprócz tego posiada wiele wyłączeń na sporty ekstremalne. Przykładowo ostatnio z AXY korzystali nasi klienci, którzy poszli na skatepark, jak się okazuje, AXA uważa to za sporty ekstremalne, nie wypłacili im odszkodowania, musieli wracać do Polski, żeby zrobić operację, bo sama operacja kosztowała prawie 30 Żeby wam nie skłamać, 6 czy 7 tysięcy złotych bardziej opłacało im się wracać do Polski, a więc stąd ja polecam tą wartę. I teraz dlaczego więcej? Według mnie to minimum 100 tysięcy dolarów, najlepiej 150, jakieś psy się tu kręcą. Dlatego, bo sam dzienny pobyt w szpitalu to jest kwota mniej więcej od 6 nawet do 9 tysięcy złotych, plus jakaś operacja, plus cokolwiek innego. Czy nie wiem, będziecie mieli na przykład jakiś stłuczkę na skuterze, coś wam się stanie, to 20 tysięcy dolarów po prostu wam nie wystarczy, dlatego sugeruję zawsze, żeby to były większe kwoty niż tylko 20 tysięcy dolarów, bo to nie kosztuje tak naprawdę, jak się ubezpiecza, dużo więcej, nie wiem ile, 50, 100 złotych, ale macie święty spokój, że w razie czegoś wszystko będzie ok. Jak już mówię o ubezpieczeniu, to opowiem jeszcze o jednej rzeczy. Bardzo dużo osób, bo w Tajlandii w wielu miejscach, no na Phukecie są sprawdzane prawo jazdy na skuter czy samochody. Natomiast w wielu miejscach Tajlandii, takich jak Koh Samui, Koh Phangan, nie wiem, na lądzie, Koh Lanta, no w wielu miejscach nikt nie sprawdza wam prawo jazdy. W związku z tym bardzo często wiele turystów wynajmuje sobie skutery, bo mogą to zrobić bez prawa jazdy, bo każdy im taki skuter wynajmie. Natomiast problem pojawia się w momencie, kiedy będziecie mieli stłuczkę. No bo macie stłuczkę, coś się dzieje, nic poważnego, dzwonicie do ubezpieczalni, czy idziecie do szpitala, naprawiacie się, wszystko jest ok. A teraz sytuacja taka, która może być no, niemiła. Coś dzieje się wam bardziej, jest świadek wypadku i dzwoni na przykład na pogotowie i informuje, że mieliście wypadek na skuterze, a nie macie prawa jazdy. Co się wtedy dzieje? Wasza ubezpieczalnia nie pokrywa waszego kosztu leczenia, a więc naprawdę warto zrobić wszystko tak jak należy i nie liczyć na łut szczęścia, tylko jeżeli się chce jeździć skuterem, to mieć prawo jazdy międzynarodowe, które wyrobienie jego w Polsce nie kosztuje dużo, bo bodajże 36 zł na rok. No i teraz jeszcze ostatnia informacja o tym, co się mówi w Tajlandii. Już dużo osób pisze na forach, że od maja będzie można wjeżdżać do Tajlandii bez Hotelu kwarantannowego, bez dokumentu Thailand Pass. Tak naprawdę nikt jeszcze nie wie, co się będzie działo. Tajski minister chciałby tak zrobić, minister zdrowia, natomiast mówi o tym głośno, że nie wie, co będzie. Na początek czeka na Songkran. Songkran jest akurat dzisiaj, czeka na koniec właśnie Songkranu, tych świąt, czy będzie więcej zachorowań i później się zastanowi, czy wprowadzić ten przepis, że zdejmuje Thailand Pass i test PCR, w zamian za niego po przylocie będzie tylko jeden kasetowy, czy też nie. W związku z tym nie wiemy sami do końca, co się będzie działo, będziemy wiedzieli za chwilę. Dostaję też pytania od osób, które wylatują 31 kwietnia i 1 maja lądują w Tajlandii. Teoretycznie jak przepisy się zmienią od 1 maja, to już nic nie potrzebujecie, ale te przepisy się nie zmieniły. Dwa, jeżeli się zmienią, zmienią się dopiero od 1 maja, a więc moim zdaniem w Europie i wszędzie będą obowiązywały przepisy jeszcze na kwiecień, w związku z tym nie da się wylecieć z Tajlandii, chociażby bez Thailand Passu. Nie da się wylecieć, przepraszam, z Europy czy z Polski, bierzmy to pod uwagę Polskę, 30 kwietnia bez Thailand Passu i bez rezerwacji hotelu, ponieważ ten przepis wejdzie dopiero 1 maja, jeżeli w ogóle wejdzie, a więc ja sugeruję i radzę, żeby lepiej opłacić sobie hotel, wyrobić Thailand Pass, wylatując 30 kwietnia, mimo że być może 1 maja to nie będzie potrzebne, dlatego, bo ten przepis, jeżeli wejdzie, to wejdzie dopiero 1 maja i teoretycznie z Polski, bo to w Polsce czy w krajach, z którego wylatujecie, sprawdza się wszystkie dokumenty, czy was wpuszczą do Tajlandii. I jeszcze tego ostatniego dnia miesiąca, ale się zrobił ruch na tej ulicy, czyli 30 kwietnia na pewno będą obowiązywały stare przepisy, w związku z tym celnicy czy ludzie na bramkach, którzy was odprawiają, nie będą mogli tego zrobić, no bo jeszcze obowiązują przepisy dotyczące właśnie kwietnia. A więc ja sugeruję, żebyście wyrabiali dokumenty ci, którzy chcą wylecieć 30 kwietnia i lądują w Tajlandii 1 maja, pomimo że 1 maja prawdopodobnie przepisy się zmienią, chociaż nikt jeszcze do końca tego nie wie, to wylatujecie 30 kwietnia, więc wszystko trzeba zrobić tak, jakbyście... Wszystko trzeba zrobić na zasadach, które są w kwietniu. To chcę powiedzieć.
A więc to by było na tyle w tym odcinku. Dziękuję Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że informacje będą dla Was przydatne. Jeżeli podoba Wam się mój kanał, to zapraszam do subskrybowania. Na dole też znajdziecie dzwoneczek. Jeżeli go wciśniecie, pojawi się nowy film na moim kanale. Wtedy YouTube Was o tym właśnie poinformuje. I zapraszam również do komentowania. Osoby, które chcą przylecieć do Tajlandii i potrzebują z czymś pomocy, zapraszam, ponieważ prowadzimy tu agencję turystyczną i zajmujemy się turystyką, począwszy od rezerwacji hoteli, wyjazdów grupowych, jak i robienia aktualnie dokumentów Thailand Pass i rezerwacji hotelów dla Was wraz z testami. Wszystkiego dobrego, pozdrowienia, cześć!